Dzień dobry, dzień dobry. Kolejny odcinek z moim gruzem. Jak dobrze widzicie, kupiłem alufelgi. Nie wytrzymałem, wszedłem w internet, znalazłem komplet fajnych felg, takich jak chciałem, motorsporty. Dodatkowo kupiłem komplet hamulców, dodatkowo zamówiłem zawieszenie ISC. Za chwilę przyjeżdża Adrian, a ja pakuję mojego gruza na lawetę i lecimy do elegancko.
Dzień dobry.
Dzień dobry, dzień dobry.
W kolejnych skromnych progach. Witam serdecznie.
Tak jest.
Cześć wszystkim. Co?
No i zobacz, to jest to cudo, to jest to cudo. Tak wygląda ta ładna strona.
To jest ten kontener.
Ten kontener, tak, to jest ten kontener. Pieszczotliwie nazywany gruz.
Oj, Adam, Adam, też ci się na stare lata hobby znalazło.
A pierdzielić te nowe samochody. <laughs>
<laughs> Masz rację. W końcu warsztat musi z czegoś żyć. Trzeba naprawiać stare.
Dokładnie, no. A prawdziwy mechanik musi jeździć gruzem, nie?
No dobra.
No.
Widzę, że tu będzie co robić.
Będzie co robić, dokładnie. Tu oczywiście ktoś zastosował, wiesz, wizualny tak, dokładnie.
Carbon look, carbon look.
To jest ta ładna strona.
Adam, przypomnij proszę na wstępie, co dokupiłeś do tego auta. Będzie mi łatwiej.
Tak, jest kupiony cały zderzak M Technik,
Tak. Halogeny.
halogeny. Tą hokej zastosujemy z tego zderzaka, bo jest cały. Tylko folię trzeba zdjąć, rozkleić, tak.
Rozkleimy go. Dobra.
Dokupiłem listwy szerokie.
Szerokie, to rozmawialiśmy już o tym.
Kupiłem komplet progów, bo tam z tamtej strony jest uszkodzony, ale kupiłem komplet, bo taniej wyszedł niż nowy z AS.
Dobra. Dobra.
Kupiłem zderzak, błotnik, kurde.
<laughs> Błotnik.
Błotnik kupiłem z tego względu i z tego względu, że po prostu wiesz, jak to wygląda tutaj.
Wiem. No ja dopiero to zobaczę.
A używane, no to... A poza tym używane często mają wgniotkę, jakieś rzeczy, więc nie chciałem, no nie chciałem.
Wiem.
A to naprawiać tu, wiesz, to bez sensu.
Te nadkola wewnętrzne, ok, tutaj.
Tak, ta strona jest ok. Kupiłem, ale to już mój temat. Kupiłem komplet hamulców. Ktoś mi powiedział, że z 335 E90 można i wtedy one, wiesz, byłyby fajne, ale generalnie uznałem, że do IS-a nie ma co przesadzać z takimi hamulcami, nie?
Okej.
No.
To jest ta chwila, żeby powiedzieć, nie no, jest laleczka, drobna kosmetyka i będzie piękna, no.
Tak, tak, tak. No ale zobacz drzwi od spodu na przykład.
Nie, od razu widzę, tak, no.
No.
Spoko. Tu, znaczy wiesz, rozumiem, że tak robimy, żeby jakby naloty korozji nie kwitły na wierzchu, nie?
Tak, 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 tak. To z tamtej strony zobaczysz sobie.
Tutaj też musimy się dostać.
Tak, tutaj tak, oczywiście, bo to jest, wiesz, to
Dobra, wnętrzem to nie będziemy teraz rozmawiać o wnętrzu, bo interesuje nas blacha.
wnętrze to zostaje na koniec, tak.
Tutaj już masz.
Kupiłem tą już jest.
Choć ten carbon look jest ładny, bo ja nie wiedziałem, że ty masz w pakiecie karbonowym auto.
O. Tutaj są jakieś, to są moje, to zostawiamy, to są moje części, jest tunel.
Dobra, szefie, ja patrzę tu na blachę.
Tu patrzysz, nie?
A, no.
I co? Ładnie, bo one często tu są, nie?
No co, no lala.
Często tu są.
Lala. Widać, że od Damiana z auta CH.
No ale to tak jest, słuchaj,
Nie no, żartuję, ale naprawdę w porządku. Klapa tak samo.
auta ze Szwajcarii coś mają w sobie, no tak, tak.
Tu jest często zgnite, nie? To samo co we 39.
No.
To nie jest źle. Nie ma tragedii, jak tu mówią. Dobra, wydeszek już gotowy, kierowniczku.
Tak, cieszę się, czyli znalazłeś, dobrze, dobrze, dobrze.
A no No jak, no już mam na wierzchu, żeby dało się nagrać. Co się dzieje we wlewie paliwa? Ty, no ładnie to wygląda. Naprawdę spoko. Tutaj, co my tu mamy? Tu już jakieś historie były drobne.
Może tak, ale od spodu też nieźle wygląda. To, tak, o, uszczelki klamek, dokładnie, tak.
Uszczelki klamek. Ważna sprawa, bo to jest dostępne jeszcze i to robi mega robotę.
Tak, jest.
Drzwi zostają, rozumiem, drzwi nie, nic nie dotykamy.
Tu robimy tak.
Tak, ale nie dotykamy w sensie wymian.
A, tak, nie, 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 nie.
To tapicersko widzę, będziemy mieli to robić, bo tu jest interior carbon package.
Tak, tak, dokładnie, dokładnie.
Okej. Dobra, nie no spoko. I tą listewkę mamy.
Tak. Tu widzę, widzisz, jest, widzisz?
My to już, tak.
Delikatnie.
Ale to wiesz, to spodziewaj się, że wszędzie, gdzie nie wsadzimy palca, to potem wbijemy śrubokręt.
Tak jest, no tak będzie, nie? Także tak, mam też ten błotnik, mam ten fartuch, mam tutaj tą część i jest też kierunkowskaz.
Tak to działa. Okej. Dobra, reflektory Angel Eyes zostają.
Na razie, to, bo to można w każdej chwili zmienić, na razie zostawiamy, nie?
Spoko.
To nie są jakieś tam takie rzeczy, które już.
Ja popatrzę, poszukam, bo ostatnio mi się gdzieś rzuciły w oczy za przyzwoite pieniądze, ładne europejskie, więc byłoby super.
O, no i byłoby super.
No dobra. A jak z dachem?
No to co, zjeżdżamy samochodem i oglądamy, nie?
Dawaj, zrzucimy go na dół, jeszcze chciałbym zobaczyć dach.
Dobra.
Wtedy otworzymy jeszcze pokrywę silnika i zobaczymy, co dalej. No jest dobrze i niedobrze, szefie, no.
Tak mówisz? A no tak, jest dobrze i niedobrze.
No, jest dobrze i niedobrze.
No widać, że coś tu było robione, nie?
Tak.
Widzisz? Tak. Teraz pod słońce dużo widać.
Im więcej razy go obejrzysz sam, tym znajdzie jeszcze z kimś, tym coraz więcej ciekawych będzie odkryć.
Tak.
Natomiast, wiesz, no to jakby trzeba też po męsku do tego podejść. No nie będziemy tu robić renowacji, no wiesz.
Kontenera.
Coś musimy zrobić, ale mądrze. Dobra, zastanowimy się, jak do tego podejść akurat.
Tak jest.
Otwórz pokrywę.
Wiesz, tu trzeba te z tymi wycieraczkami, nie wiem, i tak będą zdejmowane, bo
Czekaj, przejdę sobie z tej strony.
ja też kupiłem to.
Całe to pod szybie?
Całe podszybie, tak. Tak.
Półka akumulatora jakaś taka w miarę?
W miarę jest, tak, jest w miarę.
Rozumiem, że nie wyciągasz silnika, to wszystko zostaje, więc też...
Nie, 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 nie.
Dobra.
Nie aż tak.
Mierzmy siły na zamiary.
Tak jest.
Wygłuszenie, podbitka.
I tak już dzisiaj podliczyłem ten.
Dwukrotnie przekroczyłeś.
Tak, podliczyłem Excel i wyszło, no strzelaj, ze wszystkim. Mówię felgi, hamulce, te wszystkie graty, samochód, co tam jeszcze było?
No i ostatnio w odcinku liczyliśmy, to cyfra 8 się pojawiała często.
Zawieszenie zamówiłem. Tak.
No to jak już było razy 2, no to teraz 8 razy 3, to pewnie już zaraz będziemy razy 4 robili 8.
No 41 tysięcy.
O Jezu, o Jezu, o Jezu.
Czyli, a jeszcze auto nie jest gotowe, nie?
Daleka droga.
Jeszcze opony. Tutaj praca elegancko.
A te felgi, które kupiłeś, są ok, czy do renowacji?
Nie, właśnie są ok.
Ok.
Mają delikatne jakieś uszkodzenia, ale nie są do renowacji.
No wiesz, no dobra, zrobimy porządek blacharsko-lakierniczy, wesprzemy cię w tapicerskich jakichś takich drobnych rzeczach, które są, myślę, potrzebne, albo namówię cię na drugi komplet foteli.
Tak jest. Mhm. No tak. Na szczęście można jeszcze fajne rzeczy kupić do tego auta.
Nie no, dobrze się współpracuje z celebrytami, bo oni mają budżet no limit.
No tak.
<laughs>
<laughs> Tak jest.
Jest okej. No dobra, słuchajcie, samochód jest do drobnych poprawek. Chodźcie do biura, do Adriana, wypiszemy jakieś drobne zlecenie, zrobię szybką kawę.
Tak jest. I może Adrian pokaże mi tutaj co robicie fajnego.
Może pokażę ci.
Może.
Może ci pokażę. Trochę mamy w tajemnicy, trochę nie, więc wiesz.
No to elegancko.
I co, będziemy pisać, tak? Panie Adamie?
No tak, będziemy pisać, no.
Panie Adamie, będziemy pisać, dobrze.
Przede wszystkim zapisz wszystkie dane, żeby potem nie było problemu z płatnością.
Żeby nie uciekł.
No.
Powiem ci tak, ja uwielbiam klientów, którzy przyjeżdżają do mnie i mówią: panie Adamie, wszystkie części już są, została tylko robota. <laughs> Kontener.
BMW E36.
Dokładnie.
Dobrze, zakres prac. Co tam ustaliliście, powiedzcie mi, bo ja już coś tam wcześniej ustalaliśmy.
Mamy kartkę.
Ma być elegancko.
Ma być elegancko.
Pakiet elegancko.
To jest główna usługa.
Pakiet elegancko.
Pakiet elegancko, dobrze.
Dobrze i drogo.
No, to jakby nieodłączna usługa, że tak powiem.
Adrian, no przede wszystkim to prace blacharskie dookoła samochodu.
No.
No ale
Musimy wykonać odrębne oględziny sami
Tak, tak.
to musimy
No.
z chłopakami.
ustalić w trakcie, że tak powiem.
Tak, tak. To jest na razie tylko tyle, wiesz. Dokładnie.
Natomiast na pewno niemalże wszystkie ranty po kolei, jak ja rzuciłem okiem, noszą ślady jakiejś drobnej korozji. Do wymiany są błotniki przednie, do wymiany są listwy progów, pod którymi też na pewno będą złoża radości.
Tak. Fajnie. Tak jest.
Ruda tańczy jak szalona. Prawa strona,
Prawa strona drzwi, dół, błotnik, prostowanie progu, próg.
tak. Na pewno zapisz rzeczy. Dziś zapiszmy to, co jest jakby takie mniej oczywiste. Jest korozja na listwie wzdłuż tego ramiaka po prawej stronie, przy szybie.
Przy szybie jest.
I tam nie możemy tego zostawić. Trzeba się tam dostać. Na pewno oczyścić to i zrobić z tym porządek.
Dobra.
Tak jest.
W tylnym zderzaku wymiana dokładki, bo Adam kupił inną, tam jest karbonem oklejona, to wyrzucamy to do kontenera, tak Adam? Czy zbierasz te części?
Tak, nie, co ty, nie chcę nic.
Wymiana dokładki tylnego zderzaka.
Tak.
No dobra, słuchajcie, wszystko mamy spisane. Chłopaki zrobią jeszcze wewnętrzną listę i spiszemy się na grupie, którą mamy, wspólną grupę Elegancko ACS. I będziemy ustalać szczegóły, a wy na bieżąco będziecie się dowiadywać, jak temat postępuje. A tymczasem Adrian zabiera mnie na warsztat i pokazuje, co fajnego robią.
Zobacz, no tu mam akurat taką ze Stanów, że tak powiem, BM-eczkę do naprawienia po delikatnej kolizji. Zderzak robiliśmy. Taki słupek karbonowy, lekka naprawa powierzchownie, że tak powiem, przyrysowany. Szyba do wymiany, część elementów do lakierowania, poszycie słupka też do lakierowania, już zamówiliśmy nowe części wszystkie z BMW, jak się okazuje, do tego auta. Części wcale nie są drogie.
Tak?
Bo no naprawdę, wiesz co, znaczy to jest, ja szczerze myślałem, że to będzie wszystko dużo droższe, a tu lusterka, słupek ma chyba z 5 części, bo są gumki, uszczelki, prowadnice, całe tutaj ta uszczelka, tu jest uszczelka, jest jeszcze taka wpinka dodatkowo, części było chyba z 7 czy 8 sztuk, a zapłaciliśmy za części, no już teraz nie pamiętam, ale to jest około tam 4 ze zderzakiem, chyba około 4000 czy coś, więc to nie są jakieś duże kwoty, szczerze mówiąc myślałem, że to będzie sporo droższe.
A bo one są z odzysku, z tego co wiem. <laughs> Mhm.
Przechodząc jeszcze tutaj w to miejsce, no to od poniedziałku mamy z Novola z serii Spectrala, jakby to jest taka odnoga, Spectral jest odnogą Novola i mamy swój mieszalnik, swój komputer z wagą, ze wszystkim, ze wszystkimi fiszkami dostępnymi na rynku.
kolorów. To jest ręcznie lakierowane wszystko, to nie jest kolor jakiś tam wydrukowany, tylko każda ta fiszka jest położona ręcznie, tak żeby można było podejść do auta i sobie dobrać ewentualnie w ten sposób, bo jeszcze jest spektrofotometr, który też mamy.
Tylko to jest normalny kolor, który jest zrobiony. Mhm.
Jak nie znamy koloru, tak, bo był lakierowany już wielokrotnie, no to podchodzisz z tym spektrofotometrem, mierzysz sobie, znaczy on łapie kolory, no i masz bazę już do tego, żeby sobie coś dorobić, nie?
I możesz według, tak, odczytać, okej.
No i na kompie też wszystko, waga współpracuje z komputerem, pokazuje ci pasek.
Mhm. A ta maszyna co miesza?
Maszyny nie mamy, bo maszyny nie musimy mieć. Mamy szafę podgrzewaną ze względu na to, że są to lakiery wodne.
A.
Nie mamy konwencji.
A.
Konwencji wycofujemy się częściowo, wiadomo, że nie w całości, bo nie wszystko się da.
Mhm.
Natomiast będziemy starali się lakierować dużo na lakierach wodnych. No nie każdy na tym lakieruje, ponieważ no, potrzebna jest do tego komora lakiernicza, bo lakiery wodne dłużej schną i tak dalej, więc tam, gdzie są komory lakiernicze, to częściej używają.
No tak, tak.
No fajna sprawa, no bo nie trzeba już jeździć dookoła, gdzieś szukać kogoś, kto dorabia, czasu tracić, tylko będziemy sobie na własny użytek dorabiać już kolory tutaj.
Tylko, no i super, bardzo fajnie.
Przejdźmy sobie dalej. Tutaj prace, delikatne prace blacharskie na tą chwilę, natomiast przejdźmy dalej do czegoś fajnego, co lubimy chyba wszyscy.
Uuu, proszę pana, ale mi się to podoba. To 930?
No, 930 turbo.
Kurde.
930 turbo.
Zobacz, zobacz, co mi się stało.
Sama, no ja widzę właśnie, mimo tego, że jest 29 na zewnątrz, to tutaj
Ty. Zobaczcie. Ja, który to rok?
wiesz co, nie pamiętam dokładnie który, ale to jest jakiś 80, któryś 9?
Nie.
70.
To tamta czerwona jest chyba, ta czerwona jest starsza chyba, nowsza.
Tak, to są lata 70., no.
Skorupa w całości ona nie była pordzewiała, była pognieciona w wielu miejscach.
Ale pognieciona,
Podłoga była, no jakby swoim życiem gdzieś tam jakby, nie było korozji na niej, tak.
zmęczona była.
Nie było korozji, ale było dużo prostowania, jak jakichś takich rynienek. To zajęło od cholery czasu, bo te wszystkie rynienki, które tu masz w środku, widzisz?
Tak.
To wszystko było pogniecione, to trzeba było ręcznie prostować.
I to jest wszystko ręcznie robione.
No trzeba było to wszystko prostować ręcznie, nie?
Najgorsze jest to, że auto trafiło do nas już po pracach blacharskich u kogoś.
No to jest najgorsze.
Więc zastaliśmy teoretycznie auto do lakierowania, dostaliśmy do lakierowania, a zastaliśmy do ponownych prac blacharskich.
No ale tak, zawsze coś tam trzeba, wiesz, poprawić, nie?
I to jest lekcja życia, żeby po kimś coś poprawiać.
Podłogę, te części podłogi były część była wypuklona, część była wgnieciona do wewnątrz, to wszystko trzeba było poprostować. No na razie jest położony w całości wszędzie epoksyd, żeby się nic nie działo, nic nie korodowało. Na dalsze prace, tak jak czy błotniki do naprawy i tak dalej, czy części zewnętrzne typu drzwi, maska, błotniki, to też jest w trakcie, że tak powiem, jeszcze prac blacharskich. No ale cała buda ma być na lustro, w biały kolor fabryczny. No i klient jeszcze sobie dodatkowo zażyczył, że ją lakierujemy bezbarwnym Odstawiamy na bok, już na wykończeniu odstawiamy na bok, za tydzień, dwa matujemy i lakierujemy jeszcze raz bezbarwnie.
Czyli będzie tam lustro.
Ma być lustro, nie? Generalnie tak.
To wszystko też było naprawiane.
To jeszcze jest, to jest na razie zaepoksydowane, to jest obrobione, że tak powiem, ale spawy są do przeszlifowania i do położenia od nowa tak, żeby wyglądały ładnie, bo nie wyglądają na tą
Czy to jest jeszcze...
Większość z tego dostaliśmy, więc my to
chwilę najlepiej, nie?
No ja wiem, czyli to jeszcze jest...
jeszcze dalej to będziemy obrabiać.
Okej.
Wszystko jest, wiesz, położone epoksyd, żeby dalej nie korodowało, jak mamy przerwę chwilę, nie?
No widać tutaj to wszystko, wiesz, no.
No to jest do napraw, to jest do napraw.
Masa pracy,
Masa,
No
masa pracy.
masa.
tu było na całych błotnikach, no to było sporo, no już kiedyś był ten samochód robiony. Więc trzeba go zrobić od nowa po prostu, ma być na gładko na lustro, nie? No ale nie wszystko jesteś w stanie.
Ale nie było tak, jak są takie shortsy w internecie, że jest normalnie beton i cegłówki.
Nie, tak to nie, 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 nie.
<laughs> Widziałeś takie?
Nie, bo wtedy nie jest elegancko.
To... Nie, tak nie było. Było dużo towaru na nim, natomiast to jest jakby ogólnie cały jest w miarę prosty. No, te wszystkie takie detale właśnie, tak jak tu w komorze silnika, musiały być poprostowane, no bo to się nie zgadzało, nie?
Mhm. No tak, fajnie to.
Dobra, chodź jeszcze na chwilę, jeszcze coś uchylimy rąbka tajemnicy.
Dobra. A tutaj co się dzieje? Jakaś łódka?
A zaraz, a zgaduj, co tu stoi. Oblałem się kawą w ogóle, wiecie?
Tutaj?
No.
BMW. Szóstka.
Nie, kochany, byłeś blisko.
Nie, dalej, dawaj, dawaj dalej. Dawaj dalej.
E9, E3... Nie.
Patrz, patrz jak grubo idzie. Widać, że zamożny klient.
Nie no. Tak grubo to nie, ale no porancie, porancie.
Grubo to nie. E30.
30, tak.
E30?
E30
Kurde, co ty gadasz?
to jest projekt życia pewnego naszego znajomego. Spełnia swoje marzenie, odbudowuje całe E30 318 IS od początku do końca.
Zobacz. Zobacz, co mi się... Nie, nie wiem, ja jestem nienormalny. Nie reaguję tak na nowe auta.
Uczy się cierpliwości.
Nawet na dziewczyny tak nie reagujesz. Sorry, Marika.
<laughs>
Także tu jest też, czeka jeszcze na razie w kolejce ta buda. No i mówiłeś przy Porsche o tym, ile będzie pracy przy składaniu, więc to tylko jeden z kilku projektów, które realizujemy w taki sposób.
Kurde, pokaż. Możemy tam coś ten zajrzeć chociaż trochę?
Możemy, jak najbardziej.
Jesik, a ja właśnie w ogóle myślałem o takim jesiku, ale trafił się inny jesik. Kurde. E30 w Jesie, powiem ci, że tego praktycznie nie ma. Wszystkie samochody trafiły do motorsportu, nie?
Jak chcesz znaleźć coś, co jest opisane w ofercie jako ładne, to 4 dychy kosztuje.
Tak, tak.
A jak są, no to
I też nie wiadomo, co to znaczy ładne.
Ale nawet są po 8 dych. Tak.
wiesz, 4 dychy to jest jedno, ale jak kupisz za 4 dychy, to jak do takiego stanu rozbierzesz, to i tak będzie co robić.
Nawet. To drugie 4 dychy. No to nawet myślę, do takiego stanu to jeszcze mało.
I tak będzie co robić.
To 4 dychy tu pod tym pokrowcem to tak wiatr przywozi.
Tak, dokładnie. To nawet nie ma co podchodzić, bo niektórzy sobie myślą, że za 10 tysięcy to sobie zrobi na lale, nie?
Słuchaj, Adam, bo jeszcze laweta stoi twoja, bo też chcemy ci powiedzieć, że właśnie za 10 tysięcy to my ci nic nie zrobimy, jakby co to...
Nie.
<laughs>
Ale ja nie negocjuję, ja czekam tylko na ten.
Nie, oczywiście będzie, to był żart, no będziemy cię informować, natomiast zostaw nam auto.
Tak. No zostawiam, kluczyki są w środku. No i tyle, no.
Będziemy informować. Na razie tylko przygotujemy się z inspekcją, z wyceną, natomiast samo rozpoczęcie prac przewidujemy za tydzień, półtora do dwóch.
Tak jest. Dobrze, dobrze.
Dobrze? Więc chcielibyśmy, żebyś też miał to na uwadze i Państwo komentujący również. <laughs> Za 3 dni jeszcze nie będzie polakierowana.
Nie, nie będzie. <laughs>
Tak jest. Tak jest.
No niestety,
Oczywiście tam, drodzy widzowie, czekamy na komentarze. Tylko nie hejtujcie, no proszę, no.
Hejtujcie!
Tak, o kurde.
Ważne, żeby mówili.
<laughs> Tak, ważne, że tak.
nieważne jak, ważne, żeby mówili.
Dokładnie.
Tak jest, dokładnie. Także plan jest taki, że zewnętrzny look będzie M-Technik, w środku będzie normalne 36, czyli odwrotnie jak u ciebie.
Jak zrobimy...
Bo ty masz w środku M-Pack, a z zewnątrz masz zwykłego szczurka.
No, ten mój M-Pack to tak naprawdę jest customowy, stworzony dzięki mojej wizji, bo ten samochód, który ja posiadam, absolutnie nic z M-pakietu nie miał fabrycznie.
A, nic, kompletnie.
Nie, to jest wizja Łukaszowa.
No tak, ale jak się spotkamy na torze, to te dwa auta będą pełnić taką funkcję kompletnego M-pakietu.
Zdecydowanie, zdecydowanie, no zobaczymy, wiesz, zobaczymy. Mam nadzieję, że będzie ładnie i przede wszystkim, że ty będziesz zadowolony.
Tak jest.
Wszystkie tematy związane z jakimiś tam dodatkowymi, jak porozbieramy go, to zdjęcia będziemy robić na bieżąco i na grupkę będziemy ci wstawiać, tak żebyś miał wgląd do wszystkich napraw wewnętrznych, że tak powiem, jeżeli będzie tego sytuacja wymagała.
Tak, tak. Tak jest. No dobra, to co? To chyba tyle, nie? Dziękuję bardzo.
Dzięki. Do zobaczenia.
Pamiętajcie o subach, lajkach, komentarzach i kończymy odcineczek. Widzimy się w kolejnych. Cześć!